Warto było tu przyjechać dla ludzi, dla świetnej pogody, dla świetnej miejscówki. Nie znam, nie byłam na takiej konferencji w Polsce, żeby w takim miejscu spędzić tak piękny czas fajnych, inspirujących rozmów.
Jeśli miałabym wybierać pomiędzy dużą konferencją S E O a taką bardziej rodzinną atmosferą networkingową, zdecydowanie wybrałabym networking. E, możesz poznać wszystkich, pogadać ze wszystkimi, nawiązać fajne kontakty, także zdecydowanie ta forma jest dla mnie przystępniejsza.
Chyba jestem najszczęśliwszą osobą w Mikołajkach dzisiaj i pewnie najszczęśliwszą wczoraj i pewnie jeszcze najszczęśliwszą będę jutro. Dzięki WhitePressowi udało się kontynuować to, co z Damianem Sałkowskim robiliśmy przez lata, e, nadać nowy kształt i wymiar temu wydarzeniu, e, przyciągnąć specjalistów zarówno ze świata biznesu, jak i z świata S E O.
To, co mnie zaskoczyło najbardziej, to że wciąż się pojawiają nowi ludzie na S E O Rejsie. <laughs> Tacy, który, którzy po raz pierwszy się zdecydowali, więc zachęcamy naprawdę do tego, żeby się wybrać po raz pierwszy, jeżeli ktoś nie był. I w tym roku na pewno zaskoczenie było dla mnie same tematy, które były właśnie zupełnie nowe.
Właściwie cztery dni spędzone w bardzo fajnym hotelu czterogwiazdkowym nad samym brzegiem e, jeziora. Świetna lokalizacja, e, dużo miejsca, przestrzeni, żeby pójść, porozmawiać sobie gdzieś tam e, na boku. Mega przygotowane profesjonalnie sale wykładowe. No idealne miejsce na tego typu wydarzenia.
Chciałem podziękować i Damianowi, i Robertowi za to, że nam zaufali i zrobiliśmy tą imprezę razem. To jest taka impreza, w której, która jest na tyle mała, że każdy z każdym się poznaje, ale na tyle duża, że my możemy zaprosić bardzo fajnych prelegentów. Za rok, uwaga, niespodzianka, będzie zupełnie gdzie indziej, ale będzie miała formułę, która będzie bardziej biznesowa, bardzo relacyjna i będzie zrobiona ze smakiem, ale też ze sporym luzem.